Podróż w głąb czakry i uzdrawianie jej. Krótka medytacja Seven Crystals. Wybierz najpierw czakrę, z którą chciałbyś popracować. Przygotuj się do medytacji, wycisz się, zapal świecę, przygotuj swoje miejsce. Możesz także przygotować kryształ dla tej czakry, jeśli chcesz, a także inne rekwizyty. A teraz już zamknij oczy. Wycisz się i skup się na wybranej czakrze. Zobacz jej kolor, poczuj wibrację, zobacz jej ruch. Zwolnij ją, jeśli według ciebie pracuje za szybko. Przyspiesz, jeśli uważasz, że pracuje za wolno. Jeśli potrzebujesz, możesz użyć tutaj reiki. Kiedy już jesteś zadowolony z pracy czakry, pozwól, aby jej kolor zdominował twoje myśli na chwilę. Wycisz umysł i wyobraź sobie piękne drzwi w kolorze tej czakry, tuż przed tobą. Otwórz te drzwi, przekrocz ich próg. I co widzisz? Przyjrzyj się dokładnie. Czy to jakaś sytuacja, osoba, wspomnienie, marzenie, przedmiot?
Jakie widzisz kolory? Jakie widzisz lub słyszysz słowa? Jakie widzisz lub czujesz kształty? Daj się na chwilę ponieść tej sytuacji, nie spiesz się. Kiedy będziesz gotowy, podziękuj za to, co widziałeś i wróć przez drzwi do siebie. Powolutku zacznij wracać do swojego fizycznego ciała. Poczuj energię pokoju, w którym się znajdujesz. Pomachaj palcami u stóp i u rąk. Weź głęboki oddech. Rozciągnij się powolutku. Otwórz oczy. Rozejrzyj się.